Patrz pan, butelkę wyłowiłem. No patrz pan, jaka ładna ma.
Pełna, pełna butelka.
Tak, pełna papieru, tak.
A dlaczego nie już wychlano?
I zobacz, i nie wychlane, tylko wyłowione. I tu są litery i te nuty, ale to jest po zagranicznemu te.
Napisano coś. No, a po zagranicznemu, panie, no lwowska szkoła wszystko czyni. Cuda, panie, nie to co teraz politechniki jakieś akademie założyli.
To
Zapiejem, to jest D piosenka, to zapiejem po angielsku.
Dobra.
Dawaj.
A ja jeszcze połowię, może pełną złapię.
Drinking 30 apples and a little whiskey. Popijamy piwem to. Standing at big muszla, pouring yellow struga. Yellow, yellow struga down.
Och, jak pęcherz kurczy się po naszemu.
Alleluja!
Alleluja!
Och, jak pęcherz kurczy się.
Looking white kafelki and a silver boiler. Znajdujemy kolor pub. Sitting on nocniczek, doing little kubka. Little kubka very brown.
Owsik crying happy end.
Alleluja!
Alleluja!
Owsik crying happy end.
Lying and in wanna, fighting and cold water. Serce bije very short. Jak dobrze nam w pozycji tej.
Pożyczono od zębatego.
No to oddaj.
Wybaczył.
A kondorka nie było tutaj. Oj, bo ja z głowy wybiję kondorka. Oj, bo ja wybiję z głowy. Przychodzi taki jeleń, mnie denerwuje, chodź tu, ty jesteś jedyny.